I cześć wszystkim, także kolejne odcinki, także nabyłem takie ustrojstwo. Straszny trup, można powiedzieć. To jest 150. No kurczę. No w miarę to tanie było, ale nie wiem, czemu sprzedający nie napisał, że to jest wszystko popsute. Elektronika uszkodzona, zaraz wam pokażę. No już pomijam, że stelaż to też jest to totalny zajazd. Jak widzicie, pokombinowane, pocudowane. Także jakby to normalnie ktoś tym kopał. Taki zajazd. I jedna cewka uszkodzona. Już nie wspominając, że jest też popękana. W kilku miejscach jest po prostu trzaśnięta ta cewka. Na pewno ten Garrett też, kurczę, nikt nie oszczędzał. Jeśli chodzi tutaj o te kable, to też nie mam żadnej pewności, czy to się trzyma. No, kolejno jest uszkodzone tutaj, bo już jak sprawdzałem to na jednej napinach, to już widziałem, że nie ma jednego przejścia. No dobra, przejście jest, ale tak. Jedna z tych rezystencji powinna być 30 ohm, a ma tylko 18. Także prawdopodobnie może być uszkodzona tutaj PCB. Tam są te rezystory i takie inne tam ustrojstwa. Po drugie, też nie było napisane, że ta cewka jest zajechana totalnie. No i nie wiadomo, czy się uda ją w ogóle naprawić. Tu jest pod tą naklejką jeszcze. No nie wiadomo, czy ona była w ogóle, czy ona jest zawilgocona, czy może są uszkodzone uzwojenia, ale jedno właśnie z uzwojeń na nadajniku jest zbyt niska rezystencja. Także prawdopodobnie może być to trup nieopłacalny po prostu do naprawienia. Także też coś spróbuję z tym zrobić, ale nie wiem, czy coś z tej cewki będzie. No druga cewka taka duża, no, też jest zajechana. No ona tu ogólnie mogę powiedzieć, że działa. Parametry na pinach ma dobre, nie ma żadnego zwarcia, ale jest tak. Tu jest kabel, otulina tego kabla jest tutaj całkiem wyrwana. Kable się jeszcze dziwo trzymają, ale kolejno. Też jest ta cewka popękana, jak widzicie. Chyba w dwóch czy w trzech miejscach, w czterech miejscach jest pojechana, w pięciu. Popękana jest tutaj na tych. Tak też nie wiadomo, czy ta cewka się czasami nie będzie wzbudzać.
I także nie wiem. Te pęknięcia, no to będzie trzeba to po prostu odłupać aż do tego. Tam prawdopodobnie są takie wkładki, o ile w tych cewkach Garrett to stosuje. Albo jest po prostu sam drut. Ale na pewno będzie trzeba aż tam dziabać albo do wkładek, albo do drutu, żeby to zalać. I co jeszcze? Co jeszcze? No żeby ten kabel naprawić, no to trzeba też tutaj wydziabać dziurę, bo inaczej się tego naprawić nie da, żeby to miało jakąś ręce i nogi. No jeszcze pomijam to, że jest to przyszło strasznie pobrudzone, to trochę tak z grubsza oczyściłem. Także jak widzicie, trup totalny, elektronika jest też zdechnięta, też nic nie napisane, tylko coś tam w ogłoszeniu było napisane. Garrett 150 dwoma cewkami i chyba nic więcej. Także nie wiem co ci ludzie robią z tymi Garrettami, że są takie zajazdy. Takiego to jeszcze zajechanego nie widziałem. Masakra. Dobra. Widzicie, jest metal bez jednej kreski. I tak, patrzcie. Na tym trybie akurat Jewelery nie przeskakuje. Ale jest uszkodzone coś. No trudno stwierdzić, już nie wiadomo co z tym Garrettem się tu działo, czy to było zalane, czy srane, nie mam zielonego pojęcia. No na pewno najpierw zajmę się samą elektroniką. Też jeszcze muszę to umyć, bo jest urąbane jak 150. No ogólnie jaki rok tego Garretta nie mam zielonego pojęcia. Mam jakieś numery. I tyle, no. Także trup, no trup, trup, trup. No dobra, no tyle w tym odcinku, także masakrycznie są czasami te Garretty, trafiają od ludzi, no ale pomijam ten fakt, że po prostu to było nienapisane i że jest to taki zajazd. No dobra, zobaczymy co z tego będzie, czy coś tu się uda w ogóle uratować. Co z tego, że są dwie cewki, jak cewki są prawie zajechane. No dobra, także ja to chociaż dzisiaj trochę tam, no najpierw umyję to, wezmę trochę, no zresztą sobie to odkręcę, ściągam, obmyję sobie chociaż trochę te obudowy, no bo to wygląda masakrycznie. No dobra, zobaczymy co najpierw z elektroniką będzie, zobaczymy co tu się uda zdziałać.